Dzień dobry, Gruby Tomek, Wypasione Łazienki. Korzystając z okazji dzisiejszej konserwacji sprzętu i tego, że akurat wszystko jest posprzątane, ładne i błyszczące, chciałem Państwu pokazać moją maszynę do cięcia płytek, maszynę do y, cięć ręcznych, wykonywanych ręcznie. Y, Rubi T X Max tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tak? Jest to taka maszyna od Rubi. W moich stronach w czasach, kiedy jeszcze pracowałem w firmach budowlanych, ten typ posuwu nazywano pługiem. Tutaj wkładamy płytkę, ustawiamy docisk kółka tnącego, zarysowujemy i łamak łamie płytkę w pożądanym przez nas miejscu, tak? Jest to maszyna od Rubi, yy, mimo że, że zasadzająca się na prostej konstrukcji, tak naprawdę w wielu, w wielu, wielu, wielu maszynach, chyba przez wszystkich producentów sprawa wygląda tak samo, to jednak Rubi zrobiło kilka udogodnień. Na przykład system magnetyczny obsługiwany tutaj jedną ręką, tak, że yy, możemy, możemy wszystko, co musimy zrobić podczas, podczas cięcia i podczas obróbki tej płytki, zrobić przy użyciu jednej ręki, tak? Co jeszcze jest fajne, co jeszcze jest ciekawe, wygodny sposób zrobienia, w jaki sposób wygodny system, w jaki Rubi rozwiązało wysokość ostrza nad tnącym materiałem w zależności od grubości płytki. Fajny, intuicyjny i wygodny w regulacji sposób. Przekręcamy rączkę, ustawiamy kółko tnące na odpowiedniej wysokości, zakręcamy i, i maszyna jest gotowa do pracy. Kolejną fajną rzeczą są te rozstawiane nogi, które możemy sobie dowolnie, dowolnie ustawić, wyregulować. Pozwala to fajnie ustabilizować płytkę. Cztery blaty ruchome, fajnie amortyzują. No i dość duży przymiar, tak, który możemy ustawiać pod, pod różnymi kątami. Tak? Tak to sobie, tak to się prezentuje. Y, oczywiście, oczywiście posuw i cały ten wózek jest łożyskowany, tak? Jeździ to sobie naprawdę leciutko i wygodnie. Nie ma, nie ma żadnych, żadnych oporów, żadnych drgań. Ja tą maszynę użytkuję już ponad rok, więc chyba mogę, mogę śmiało powiedzieć, że, że, że jest ona sprawdzona przeze mnie i że znam ją dobrze. Bardzo polecam, tak? Yy, solidna, dobrze robiąca to, co do niej należy maszyna.
No i jak to Rubi, tak, mówiłem o tym przy, przy okazji prezentacji mojego nowego Pythona dwieście pięćdziesiąt. Jak to Rubi, oprócz tego, że, że jest solidnym kawałem stali, który robi swoją robotę, estetycznie wygląda fajnie, dla mnie jest to ważne, cieszy oko, miło się nią tnie, miło się nią pracuje. W standardzie producent wypuszcza ją z zestawem dwóch kółek tnących do drobniejszych i do, i do grubszych materiałów. Jest ona w pudełku takim, w takiej walizie transportowej. Myślę, że, myślę, że jest to taka maszyna, która, która ma wszystko, czego, czego może oczekiwać glazurnik na budowie. Tyle. Zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Życzę udanego dnia. Do widzenia.